Czas na drugą część konferencji prasowej po meczu Kotwica Kołobrzeg Stelmet Zielona Góra. Z nami ekipa gospodarzy, pan trener Dariusz Szubiał oraz Terrell Parks. Bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie dzisiejszych zawodów.
Obawiałem się tego spotkania, gdyż, gdyż tak jak mówiłem przed rozpoczęciem rozgrywek, że do końca nie wiem, na co stać mój zespół. Trudno nam było skompletować na turniejach, na meczach, na treningach często komplet zawodników, dużo chorób, kontuzji i, i także obawiałem się trochę tego spotkania. Jednak zespół pokazał i mnie również tym bardzo mocno zaskoczył, że, że nie odpuści w tym sezonie i będzie walczył. To jest, to, to jest jakby fundament tego i o tym rozmawialiśmy w trakcie wszystkich turniejów, że fundamentem poza umiejętnościami, no ale to tego nie poprawimy tak szybko, bo to jest za mały czas liga. Jest, jest, jest waleczność i wola walki i to było widać dzisiaj. Dziękuję im. Zrobili co mogli. Jeden rzut, który by wpadł w końcówce, mógł dać nam zwycięstwo. Stało się inaczej.
Bardzo dziękuję, panie trenerze, i głos ma autor dwudziestu jeden punktów oraz jedenastu zbiórek Terrell Parks. Terrell, please say a few sentences about the game.
Um, we, we fought hard. You know, we uh, just gotta get better every day in practice, and we gotta just like execute down the stretch. I mean, we play well against the, the defending champs, and you know, that's that's just a stepping stone.
Can you stop? E, Terrell e, mówi, że bardzo ciężko trenujemy. No dzisiaj stanęliśmy naprzeciw mistrza Polski. Staraliśmy się zrobić wszystko, aby wygrać to spotkanie. Continue.
And I mean, like like I said, we just gotta get better every day in practice. Um, they were the defending champs, and this is a stepping stone, you know, for for us to move forward.
Chcemy z każdym dniem się poprawiać, udoskonalać naszą grę, tak aby następne mecze przyniosły nam zwycięstwo. Thank you very much. Czy są pytania do drużyny gospodarzy Kotwicy Kołobrzeg?
Michał Szpak, Regionalna Telewizja Lubuska. Ja mam pytanie do pana trenera, jeśli można, o drużynę Stelmetu Zielona Góra. Czy pan się spodziewał, że ta drużyna zagra dzisiaj no, taki słaby mecz, bo jednak wszyscy się spodziewali, przynajmniej w Zielonej Górze, że Stelmet wygra i to dużo w Kołobrzegu czy wysoko.
Jak wspominałem, część moich zawodników jest jeszcze nie jest w najwyższej formie i być może dlatego skończyło się to jednym punktem dla, dla, dla gości, bo tu obecny Parks w zasadzie trenuje z zespołem półtora tygodnia. Także ten jego występ nie był jakiś, myślę, że, że stać go na dużo więcej. Kilku innych zawodników, również Sap, również Wojtek Złoty. Oni są w ostatnim tygodniu wypadł Marko Djuric i Piechowicz. W zasadzie wczoraj wyszli na parkiet. Także myślę, że Zastal miał dużo szczęścia, że nie mogliśmy pokazać tego wszystkiego, na co nas stać.
No w ogóle może pan Jacek Białogłowy, Radio Zielona Góra, może pan więcej o Stelmecie powiedzieć, o jego grze? Rozczarowuje w tej chwili?
Ja myślę, że to jest sprawa Stelmetu, nie jestem w środku, nie wiem co, nie, nie chcę oceniać. Na pewno, jak to bywa, idą w górę, chcą osiągnąć coś wielkiego. Mówi się o budżecie, ten budżet na skalę europejską jest skromny, w warunkach polskich on jest okej, natomiast ja to podkreślam, że jest, jest pewna granica po, po, czy między, między jakby, że czy się ma, nie wiem, cztery miliony dolarów, czy się ma sześć milionów, czy osiem, to jest, to nic nie zmienia, bo można szukać wśród graczy tylko z tej samej półki. Dopiero dużo większe pieniądze, takie jak mają, jak ma czołówka Euroligi, pozwala w sposób spokojny sprowadzać graczy takich, jak się chce, a nie takich, jak, których trzeba poszukiwać, tak mi się wydaje. Trzeba pamiętać, że tutaj jest dużo graczy, którzy wcześniej w swoich zespołach odgrywali pierwszoplanowe role i na nich się pewne rzeczy opierały. Teraz, zresztą to o tym chyba mówił trener Wallin gdzieś przed meczem z, czy w trakcie meczu o Superpuchar, że oni muszą się przyzwyczaić do innych ról. Że jak wyjdą na dwanaście, czternaście, piętnaście minut, to muszą grać tak, jakby grali gdzieś po trzydzieści minut. To nie jest, to nie zawsze jest łatwe. Są gracze, którzy nie potrafią.
Bardzo dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania do obozu Kotwicy Kołobrzeg?
Tu pytanie odnośnie skrzydłowego, jak na jakim etapie jesteście w poszukiwaniu?
Z tego co wiem, to w poniedziałek przyleci.
Coś bliżej można?
Mm, <laughs> nie, bo już kilku przylatywało. <laughs> Jak wsiądzie, to można mówić. Albo jak wysiądzie.
Dziękuję Państwu za konferencję prasową i do zobaczenia dziewiętnastego października.
Dziękuję.
Dziękujemy.